Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym biurowym odcinku OmnisArma, dlatego że potrzebuję pokazać Wam kilka rzeczy na prezentacji, na slajdach, to łatwiej mi jest to nagrać po prostu przy komputerze. I teraz tak, o co chodzi? Jak dobrać pochylenie montażu, jak dobrać pochylenie ewentualnie szyny albo szyny i montażu razem, w zależności od tego, gdzie potrzebujecie strzelać, czyli jak bardzo daleko. Zwłaszcza to pytanie pojawia się w kontekście strzelania z naboju dwadzieścia dwa L R, dlatego że tam te trajektorie są bardzo strome. No i przy naszych strzelnicach polskich rzadko się zdarza, żeby przy centralnym zapłonie ktoś strzelał naprawdę aż tak bardzo daleko, żeby to robiło straszną różnicę, czy ten, to pochylenie jest dobrane bardzo precyzyjnie, czy po prostu jest jakieś tam przypadkowe, nieduże na przykład. Dlaczego tak? Dlatego, że przy strzelaniu centralnym zapłonem nabojami karabinowymi i pośrednimi, na przykład do trzystu metrów, nie potrzebujecie kompletnie żadnego pochylenia i niestety tak wygląda nasza rzeczywistość, że te strzelnice mamy zazwyczaj do trzystu metrów. Nie będę się rozwodził nad tym dłużej, natomiast jeśli chodzi o dwadzieścia dwa L R, to już na tych trzystu metrach trzeba mieć pochylenia sporo, żeby tam przeciętną jakąś lunetą o jakimś tam zakresie regulacji po prostu sięgnąć. Jest troszeczkę takich elementów, które tutaj mogą być niełatwe, a z racji tego, że kilka takich pytań dostałem w ciągu ostatnich tam dwóch, trzech miesięcy, no to nagraliśmy, nagrywamy właśnie zaraz dla Was materiał i przygotowałem wcześniej już kalkulator na naszej stronie. Także jak coś będzie teraz niejasne, to spokojnie na końcu przejdę do tego po prostu, jak wpisać w kalkulator, co, czemu i jak sobie z tym poradzić na szybko. Także proszę się nie bać ewentualnie tego, co będę pokazywał za moment, ale chciałbym też wyjaśnić, skąd się to pochylenie bierze. Dobra, co tutaj będziemy analizować? Generalnie, tak jak mówiłem, dobieranie pochylenia szyny i lub montażu, czyli można całą kwestię pochylenia załatwić na szynie, można załatwić to w ramach montażu albo jakiejś tam hybrydy. No i żeby to sobie tutaj wyjaśnić, to przede wszystkim potrzebujemy wiedzieć, jaką rolę grają poszczególne elementy. Broń no, daje nam oczywiście, w zależności od tego, jakim nabojem strzelamy, ten opad, tą trajektorię pocisku, z którą będziemy pracowali, więc tutaj tak naprawdę w ramach broni to potrzebujemy rozróżniać właściwie, czy strzelamy bocznym zapłonem, czy centralnym zapłonem. Tak naprawdę to będzie potrzebne w jednym miejscu później. Jeżeli chodzi o szynę, no to szyna może nam zapewnić właśnie to pochylenie, które jest wymagane, albo jego część, nie musi być całe. Montaż może nam dać właśnie tak samo całe pochylenie albo część tego pochylenia we współpracy z szyną. Może być też tak, że montaż będzie regulowany, czyli będzie pochylenie zmienne na tym montażu, ale to przejdę do tego później, to jest mało istotne. I niestety, jeśli chodzi o lunetę, to jest najwięcej problemów.
Gdyż albowiem luneta, zakres regulacji, czyli to, o ile możemy punkt trafienia przesunąć sobie w górę lub w dół za pomocą danego modelu lunety. To jest taka charakterystyka, którą powinien podać producent. Albo jeżeli luneta jest w miarę uczciwa, no to powinna mieć instrukcję, w której też taka informacja będzie się po prostu znajdowała. Możliwość odkładania na siatce. To jest drugi taki element ratunkowy, bym powiedział, gdyż albowiem czasami z tym pochyleniem w ogóle nam się nie uda uzyskać odpowiednich parametrów, to zaraz pokażę. I wtedy, jeżeli mamy siatkę umieszczoną w pierwszym planie optycznym, zwłaszcza, bo w drugim to jest dosyć kłopotliwe, da się, ale raczej nie bierzemy tego pod uwagę, czyli jeżeli jest w pierwszym planie optycznym siatka i ma jakieś tam możliwości odkładania poprawek, czyli jakąś tam podziałkę pod głównym znakiem celowniczym, no można sobie użyć tej siatki, zrobić taką hybrydę, że trochę pochylenia nadaje montaż, trochę pochylenia nadaje szyna, a jak to nie starczyło, to jeszcze dokładamy na siatce. Plus tak, może być wymagane dodatkowe pochylenie. Teraz o co tu chodzi bardzo w dużym skrócie. Są lunety, które są zaprojektowane do tego, żeby na siatce odkładać te poprawki. No i zdarza się tak, że po prostu główny znak celowniczy nie jest w środku pola widzenia lunety, czyli nie jest tak idealnie w osi optycznej, tylko jest trochę wyżej, po to, żeby więcej tej siatki było widać pod spodem. I z racji na to, że właśnie jest podniesiony ten główny znak celowniczy, ten główny punkt celowania, to wymagana jest, przynajmniej zalecana przez producentów, jakaś tam korekta właśnie za pomocą montażu lub szyny, żeby było dodatkowe pochylenie na tylko i wyłącznie samo skorygowanie właśnie tego przesunięcia znaku celowniczego. Ja taką jedną lunetę mam. Tam trzeba sześć miliradianów prawie skorygować na samo tylko właśnie to, że siatka jest w innym miejscu. Ale to jeżeli ktoś tego w ogóle o tym nie słyszał, teraz pierwszy raz to słyszysz, to w ogóle się tym nie przejmuj, to znaczy, że takiej lunety po prostu nie masz. No i ostatnie, wysokość zamontowania lunety nad osią lufy też wpływa na to wszystko, natomiast to powinno w zasadzie wyjść z kalkulatora balistycznego, tam gdzie będziemy szukali opadu, więc to nie jest tutaj tak jakby w naszym obowiązku teraz liczenie tego. Co się dzieje na tym obrazku? Tutaj będzie troszeczkę jeszcze tłumaczenia, a potem już lecimy z górki. Tak jak mówiłem, broń daje nam trajektorię, czyli ta niebieska linia to jest trajektoria pocisku. Na razie nie tłumaczę, dlaczego jest do końca w ten sposób to narysowane, że ta lufa jest poziomo i pocisk po prostu spada w dół. Zaraz do tego wrócę. Jeżeli chodzi o szynę, linia zielona ma tylko Wam pokazywać, w którym momencie szyna jest pochylona albo równolegle ułożona do lufy. Tak jak widać, teraz jest równolegle. Tak samo montaż, czerwona linia jest równolegle i tak samo luneta, ta linia przerywana, która zaznacza oś optyczną, jest równolegle do lufy, także tutaj się nic nie dzieje. Stożek przed lunetą, ten żółty, to jest nasz zakres regulacji na bębnach. No i tutaj oczywiście trzeba od razu zauważyć jedną rzecz.
do której będziemy powoli sobie zmierzali. Jeżeli chodzi o możliwość osiągnięcia tego punktu, gdzie na dystansie maksymalnym, na jaki chcemy strzelać, trajektoria nam po prostu wypada, jak, jak bardzo nisko jest ta linia, to w tą stronę pracuje tylko połowa zakresu regulacji, nie? Widzicie to? Od linii tu, gdzie jest wszystko zamontowane równolegle, od tej osi optycznej, połowa zakresu regulacji lunety jest tylko wykorzystywana, jeżeli nie mamy żadnego pochylenia na montażu i na szynie. Stąd jest cały problem, dlatego to pochylenie się po prostu wykorzystuje, żeby użyć również tej górnej części zakresu regulacji i żeby to wszystko ściągnąć w dół i żeby ten punkt objąć. No i jak jesteśmy tutaj już przy tych właśnie dystansach, no dystans przystrzelania wiadomo, że jakiś musi być, czyli zakładamy, że tutaj po prostu jest jakiś opad drobny i dystans maksymalny, na jaki chcemy strzelać, no bo tak trzeba analizować pochylenie montażu i szyny, żeby na ten maksymalny założony przez nas dystans sobie móc wyregulować celownik. Jest tutaj zaznaczony w ten sposób, czyli interesuje nas ten punkt przecięcia się tych dwóch linii. Dobra, już tłumaczę więcej. Gdyby wszystko przesunąć, podnieść troszkę do góry, żeby trajektoria wyglądała tak, jak zazwyczaj widzicie na jakichś tam wykresach, książkach i tak dalej, i tak dalej, to tak jak widzicie, będzie to dokładnie to samo, dlatego że wszystkie elementy zostały przekręcone o jednakowy kąt. Więc jak znajdzie się tutaj wśród oglądaczy jakiś badacz pisma, którego bardzo boli to, że za chwilę będzie wszystko znowu poziomo, żeby było łatwiej to pokazać, to po prostu niech sobie przekręci trochę monitor i niech sobie ogląda tak, jak lubi. Natomiast my będziemy to analizować w takiej formie, jak wcześniej pokazywałem, dlatego że jest to po prostu lepiej widoczne. Natomiast to od strony fizyki nie zmienia nic. Tak jak wspominałem, tutaj jest ten jakby zakres regulacji, który musimy nadrobić, czyli zakres regulacji lunety, ten surowy, czyli to maksimum, na jakie możemy tutaj przeregulować punkt trafienia, musi dotknąć tego punktu przecięcia się linii i wtedy jesteśmy w stanie ustawić celownik na ten maksymalny dystans, na jaki chcemy. Tak jak widać, no w tym wypadku nie ma takiej możliwości. No i co możemy w związku z tym zrobić? E, Możemy pochylić szynę, montaż i lunetę. W tym wypadku jest jeszcze jeden taki właśnie szczegół, że możemy przesadzić i mieć problem z dystansem przystrzelania, czyli w tym miejscu nie jesteśmy w stanie wyregulować broni na dystansie przystrzelania, czyli chcemy sobie przystrzelać na przykład karabinek na sto metrów i po prostu cały czas brakuje nam zakresu regulacji, punkt trafienia jest nad punktem celowania i nie jesteśmy w stanie już tego dalej zrobić. I to chcielibyśmy też ominąć, dlatego że no to jest bez sensu, żeby przystrzeliwać w jakiś dziwny sposób albo na jakiś dziwny dystans po prostu broń, dlatego że nam brakło zakresu. Także trzeba ustawić zakres tak, żeby tutaj na przykład nie wypadał w górnej części, tylko w dolnej części ten punkt przecięcia i żeby tutaj też starczyło. I to będzie taki nasz warunek konieczny.
Dobra. Wracamy do punktu początkowego, czyli wszystko jest równolegle. Tak jak widać, brakuje nam zakresu, pracujemy tylko jego połową i pochylamy szynę. Co się wtedy dzieje? Jak pochyliliśmy szynę, widać tutaj, że już nie jest równolegle do lufy, tylko jest jakiś kąt. Razem z nią jednocześnie montaż i tym samym luneta również muszą być pochylone, no bo nie ma innego wyjścia, one są zamontowane po prostu na szynie. Stąd jest taka opcja dosyć fajna właśnie, żeby używać szyn. My używamy na co dzień na szkoleniach właśnie karabinków dwadzieścia dwa L R z pochylonymi szynami, czyli montaże głównie mamy proste, że tak to ujmę brzydko, równolegle ułożone do podłoża, bez pochyleń. Natomiast szyny mamy pochylone o dziesięć miliradianów, to jest dosyć sporo, do tych liczb wrócę później. Jest to jedno z wyjść, które może dać radę, ale nie musi, tak jak widać, no w tym przypadku zakładamy, że samo to nie pomogło. Więc możemy jeszcze dopochylić, że tak powiem brzydko, montaż. Teraz widać, że montaż też w stosunku do szyny nie jest już równoległy, tylko ma jakieś tam swoje dodatkowe takie pochylenie. No i teraz może być tak, że się uda albo się nie uda. Jeżeli się nie udało, to możemy, tak jak mówiłem, wykorzystać dodatkowo odkładanie poprawki na siatce, czyli normalnie celujemy tym punktem, co zawsze, głównym przecięciem tych linii najważniejszych, najgrubszych, najczęściej w lunecie, ale żeby do jakiegoś celu tam strzelić na jakiś tam większy dystans, jak nam braknie zakresu regulacji, to po prostu nie celujemy tym, tylko jakimś tam niższym punktem. Tutaj zaznaczyłem przykładowo ósemkę i ta linia przerywana oznacza nam to, że tu jeszcze jakbyśmy wykorzystali dziewiątkę, dziesiątkę albo tą domyślną taką nieopisaną jedenastkę, to moglibyśmy jeszcze kawałek gdzieś tam strzelić nawet niż ten zakładany dystans maksymalny. Dlaczego to pokazuję? Dlatego, że jeśli chodzi o lunety z małym zakresem regulacji, to niestety jest to czasami po prostu konieczne i nie da się tego ominąć i mamy takie egzemplarze broni, na których na przykład tak pracujemy. Także to może być potrzebne, ale nie musi być, na wszelki wypadek po prostu to pokazuję. Jeżeli wystąpi taka dziwna sytuacja, można użyć montaży z regulowanym pochyleniem. Teraz problem jest tego typu. Nie powinno się według zaleceń producentów zmieniać tego pochylenia już w trakcie pracy z montażem, czyli na dobrą sprawę powinniśmy sobie wybrać jakieś pochylenie i je zostawić i go nie dotykać, przystrzelać broń na jakiś dystans i użyć jej aż do tego docelowego maksymalnego dystansu. Natomiast z doświadczeń użytkowników wynika, że tak jak na przykład tutaj w przypadku Recknagela, da się zrobić coś takiego, że on jest na tyle dokładnie wykonany, że po przystrzelaniu z jakimś tam pochyleniem, tak żeby się zmieścić tutaj w tym dystansie przystrzelania, żeby nie było właśnie sytuacji takiej, że mamy problem, żeby tutaj się wyregulować, Po zmianie dystansu na bardzo, bardzo, bardzo daleki ludzie po prostu luzowali te śruby wszystkie, przekręcali się na większe pochylenie, żeby złapać się tu z zakresem, zaciskali te wszystkie śruby z powrotem i to działało i nie było żadnego problemu z przesunięciem punktu trafienia lewo, prawo i tak dalej. Więc takie wybryki czasami są możliwe, aczkolwiek nie są zalecane. W każdym razie montaż z regulowanym pochyleniem to jest ogólnie bardzo fajne rozwiązanie, bo daje dużo możliwości, ale to nie jest też tak jakby konieczne. Dobra, co trzeba wiedzieć i jak to zrobić, żeby to zadziałało? Tutaj na szybciutko pokażę Wam taki arkusz kalkulacyjny, który sobie zrobiłem, przygotowując ten materiał. W arkuszu lepiej widać po prostu, co się dzieje z całymi tymi parametrami, czy ten zestaw działa, czy nie działa. Chodzi nam o to, że tak, konieczne pochylenie, jeżeli jest widziane tutaj jako liczba dodatnia, to znaczy, że jeszcze trzeba coś tam pochylić. Jeżeli będzie zero albo liczba ujemna, to znaczy, że mamy zapas. A tutaj nam się wyświetla, o ile jeszcze możemy pochylić, żeby na dystansie przystrzelania się po prostu dać radę przystrzelać. Czyli jak chcemy na sto metrów mieć na przykład dystans przystrzelania, to żeby to się dało w ogóle nastawić. No i tak jak widać, tutaj od razu nam wychodzi wynik, że zestaw nie da rady. Po kolei co wpisujemy? Zakres regulacji lunety, czyli to, w jakim zakresie ona pracuje od samego dołu do samej góry, że tak powiem brzydko. Czyli to jest zakres regulacji od początku do końca. To nie jest tak, że jakiś tam od środka do połowy, tylko od A do Z zmierzony pionowy zakres regulacji. Opad na dystansie przystrzelania. I tutaj jest troszkę problem, bo chodzi o ten opad, którego my zazwyczaj nie widzimy, no bo na dystansie przystrzelania mamy zazwyczaj trafienie w punkt, czyli zero opadu. Natomiast jeżeli sobie puścimy kalkulator balistyczny z taką opcją, żeby nam nie korygował opadu, to on nam pokaże, jaki jest opad na dystansie przystrzelania. Teraz uwaga. Żeby to uprościć, bo większość ludzi tak przystrzeliwuje się na sto metrów. Dla broni centralnego zapłonu strzelającej nabojem karabinowym albo pośrednim, czyli tam dziewięć para się nie, nie wlicza, jakieś pistolety, jakieś dziwne rzeczy, ale dwa dwa trzy, trzysta osiem, wszystkie jakieś sześć i pół, czary mary, niedowiary, wszystko ma mniej więcej opad rzędu jednego miliradiana. Natomiast dwudziestka dwójka L R ma około pięć, troszkę zazwyczaj więcej niż pięć miliradianów, natomiast lepiej jest wpisać w tym okienku akurat troszkę mniej, wpisuję piątkę, tak jak widać, i na maksymalnym dystansie przystrzelania, jeśli chodzi akurat o dwadzieścia dwa L R, to mielibyśmy dla trzystu metrów na przykład za takich zakładanych przeze mnie tutaj dla tego eksperymentu trzynaście miliradianów, w zależności od amunicji, czasami wychodzi sporo więcej, ale niech będzie, że trzynaście. I teraz tak, powiedzmy, że to wymagane dodatkowe pochylenie na lunecie, nie bierzemy tego pod uwagę, i pochylenie szyny, tak jak mamy w swoich karabinkach, na których prowadzimy zajęcia, dziesięć miliradianów. No i co się okazuje, że ten zestaw no niestety nie strzeli, jeśli chodzi o kręcenie bębnami, tak? Czyli możemy teraz się poratować właśnie tym, że jesteśmy w stanie coś tam odłożyć na siatce. Na tamtej siatce jesteśmy w stanie odłożyć dziesięć. No i wtedy, tak jak widać, na spokojnie mamy siedem miliradianów jeszcze zapasu.
Nie musimy się martwić o to, że mechanicznie jesteśmy już pochyleni za daleko. Dobra. Co by było gdyby? Ten zakres regulacji jest bardzo mały, jeden z najmniejszych, jakie w ogóle w życiu widziałem, ale coś takiego czasem się może zdarzyć. Wpiszmy coś takiego bardziej realnego. Jest szesnaście, mamy dziesięć zapasu, yy, mamy jeszcze w zasadzie zapas, żeby pochylić to mechanicznie, no i mamy tą siatkę, jakbyśmy przyjęli, że w ogóle na niej nic nie odkładamy, to może dojść do takiej sytuacji, jak tutaj widzicie, że niby więcej pochylenia już nie trzeba. I teraz, czy zestaw da radę? Może dać radę, dlatego że te wyliczenia i te wszystkie zakresy regulacji w lunetach mogą być podane z jakimś tam minimalnym błędem i po prostu nam się coś tam wymsknie i dwóch, dwóch klików na przykład braknie, nie? Także jeżeli ktoś liczy i mu wyjdzie akurat, że równe zero to jest takie pół na pół. Powinno się udać, ale czasami może być jakiś problem. No i wtedy dobrze byłoby na przykład na montażu dodać, nie wiem, dwa miliradiany i wtedy jesteśmy w obu przypadkach jeszcze z zapasem i czy zestaw da radę? Na pewno tak. Tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o filozofię tych obliczeń. Ja sobie to zrobiłem na przykład w ramach takiej symulacji dla wszystkich naszych celowników, których używaliśmy. Opisane są kryptonimami artystycznymi, więc tam pseudonimami artystycznymi nie, nie ma tam sensu na to patrzeć. Natomiast zobaczcie, że właśnie tak jak pokazywałem wcześniej, część celowników spokojnie sobie daje radę właśnie z tym strzelaniem z dwudziestki dwójki na trzysta metrów, a część celowników w ogóle sobie z tym nie daje rady, no i jeden jest taki pod znakiem zapytania. Te, które sobie nie dają rady, w większości są z siatką w pierwszym planie optycznym, więc można sobie spokojnie pominąć jakby tą kwestię, można odłożyć coś tam na siatce, co nie jest tutaj zaznaczone akurat w arkuszu, ale na każdej z tych siatek, które mamy, można odłożyć przynajmniej dziesięć, więc tak jak widać spokojnie wystarczy, dlatego że tutaj największe braki są rzędu trzech miliradianów. Tak to sobie można przeanalizować. I teraz dobra, jak chcecie skorzystać z takich obliczeń, tutaj macie na dole na ekranie cały czas widoczny ten link omnis arma łamane przez pochylenie i tutaj jest kalkulator zrobiony na naszej stronie. Pierwsze, co trzeba wiedzieć, w tej komórce zatytułowanej objaśnienia naprawdę wszystko jest objaśnione. Jak to przeczytacie, to będziecie wiedzieli, jak użyć kalkulatora. Jak tego nie przeczytacie, no to może być tam różnie. No i pierwsza najważniejsza rzecz z tego wszystkiego to jest to, że każde okno musi być wypełnione w tej samej jednostce, czyli jak miliradian, to miliradian. Jak ktoś jest dziwny i używa jakiegoś moa, no to musi być wszystko w moa. Jak ktoś używa mm, mieszanych zestawów, czyli na przykład wie, że opad ma czternaście na trzystu metrach, ale ma szynę pochyloną dwadzieścia moa, no to musi sobie kliknąć tutaj, to go przeniesie tu, pyk, dwadzieścia moa, pięć osiem miliradiana mniej więcej przeliczone, dziękuję, i wpisuję już w tej samej jednostce co całą resztę. Dobra, zakres regulacji lunety szesnaście, załóżmy dwadzieścia dwa na stu metrów, na stu metrach około pięciu miliradianów powiedzmy opadu który już jest tam skorygowany w czasie przystrzelania, ale trzeba go podać, i czternaście dla troszkę innej amunicji na trzystu metrach to jest dana prawidłowa. Czyli teraz tak, klikamy sobie oblicz i patrzymy, co nam z tego wyjdzie. Powtórzone są dane zestawu, także wszystko wiecie, co wpisaliście. No i wychodzi, że tak, trzeba pochylić jeszcze o jedenaście. Natomiast można pochylić jeszcze o trzynaście, czyli wszystko dobrze, jesteśmy w stanie to zrobić. No i mamy oczywiście napisane od razu, że uwaga, ten zestaw nie zadziała, czyli wiemy, że już jest coś nie tak. Tu są wszystkie możliwe powody, które mogą ewentualnie wystąpić, nad którymi trzeba się troszeczkę pochylić. No i tutaj akurat sprawa jest prosta, no bo jak mamy jeszcze konieczne pochylenie jedenaście, no to po prostu jest potrzebne jakieś pochylenie dodatkowe. Dajmy dziesięć na szynie. Takich zestawów my używamy. No i się okazuje, że nam jeszcze miliradian braknie, a jeszcze trzy można. Czyli jak znajdziemy jakiś dziwny montaż, na przykład pochylony o dwa, to możemy sobie wskoczyć tutaj. I teraz co się stało? Minus jeden, czyli mamy zapas o miliradian i jeden jeszcze możemy pochylić. No i jesteśmy w bardzo komfortowej sytuacji. Aczkolwiek jest to blisko tych zakresów takich mniej więcej wyliczonych w punkt, czyli jeżeli ktoś tam nas okłamał, producent lunety, jeśli chodzi o zakres, albo producent montażu czy szyny, jeśli chodzi o pochylenie, to może się zdarzyć tak, że nam braknie po prostu jednego klika, żeby na te trzysta metrów strzelić, więc stąd jest ten żółty kolor i stąd jest ta adnotacja, że zestaw powinien zdziałać, ale zapas jest bardzo mały, więc zróbmy to inaczej. Pochylenie szyny załóżmy, że jest zerowe, ale mamy montaż o pochyleniu trzynaście. Zaraz powiem czemu. No i pach jest na zielono. Zestaw powinien działać bez problemu zawsze. Dlaczego? Dlatego, że mamy wystarczająco duży zapas w postaci dwóch miliradianów aż na tym dystansie, także raczej powinno. Dlaczego trzynaście tutaj wpisuję jako pochylenie montażu? Dlatego, że uważam, że to jest do dwudziestki dwójki, jeśli ktoś chce do trzystu metrów strzelać, to jest w miarę optymalne pochylenie przy większości celowników, jakie w tej chwili są na rynku. I takie montaże prawdopodobnie niedługo będziemy mieli w ofercie na sprzedaż, żeby właśnie nie było problemu, jak to wszystko pozakładać, z czym, gdzie, jak, ile ma być pochylone. Dlatego tak sugeruję, żeby właśnie sobie mniej więcej dobierać to pochylenie do dwudziestki dwójki i od razu komunikuję, że może będziemy mieli gotowe rozwiązanie. Natomiast jak ktoś będzie chciał strzelać centralnym zapłonem, opad na maksymalnym dystansie na trzystu metrach, powiedzmy, będzie miał mniej więcej taki i nie będzie miał żadnego pochylenia, to zobaczcie, że zapas jest jeszcze przepotężny. Dlatego, tak jak mówię, trzeba sobie dokładnie przeanalizować po pierwsze, co chcemy zrobić, na jaki dystans strzelać, co, gdzie, jak, czemu i z jakiej broni i jaka jest trajektoria. Natomiast jak już będziecie to wiedzieli, wskakujcie na kalkulator. Można to sobie poanalizować właśnie zmieniając te wszystkie dane, czyli odkładanie na siatce, na montażu, na szynie i tak dalej, i tak dalej.
Wszelkie możliwości są tutaj jakby dozwolone, a jakby ktoś kompletnie nie mógł tego zrozumieć, aby chciał się nauczyć więcej, można sobie tutaj kliknąć na link, przyjechać do nas na szkolenie z balistyki stacjonarne, tam się coś więcej nauczyć, dowiedzieć i mieć to po prostu opanowane i być pewnym tego, co się robi. Natomiast jak ktoś nie potrzebuje się bardzo dokładnie dokształcać, to wystarczy, że tutaj skorzysta z kalkulatora. Tak jak mówię, wszystko jest objaśnione, nie ma żadnego problemu. Zapraszam. No i mam nadzieję oczywiście, że udało mi się wyjaśnić troszeczkę temat pochylania tego montażu, dobierania tego pochylenia szyny montażu i ewentualnie odkładania na siatce, dlatego że tak jak mówię, miałem kilka zapytań. Jeżeli coś tam będzie trzeba jeszcze wyjaśnić w jakiejś kwestii, piszcie komentarze, będziemy próbowali odpowiadać w miarę jak najbardziej rzeczowo. Do zobaczenia w następnym odcinku.